Hej, a znacie żart o czasie? Trzeba się wziąć w garść. <laughs>
Hubert, nie mamy czasu na żarty. Wielu ludzi, szczególnie młodych, nie potrafi rozsądnie zarządzać swoim czasem.
Tak? A niby skąd to wiesz?
Dobrze wiesz, że sam nie potrafisz. Podobnie jak ja i prawie 50% osób, które wzięły udział w naszej ankiecie. Większość z nich marnuje zazwyczaj od 2 do 4 godzin w ciągu dnia.
4 godziny dziennie to w sumie 28 godzin tygodniowo. Nieźle.
No właśnie źle.
Najwyższy czas zająć się tym problemem. Dlatego właśnie wzięliśmy udział w Olimpiadzie Zwolnieni z Teorii.
Naszym głównym celem jest zwiększanie świadomości na temat racjonalnego gospodarowania czasem i pokazywanie, jak można to robić.
Dlaczego Chronos? Chronos był greckim bogiem czasu.
Stał się naszą inspiracją, bo uważamy, że każdy powinien być bogiem swojego czasu. Tak, żeby móc osiągnąć jak najlepsze efekty ze swojej pracy, nauki i odpoczynku.
Zorganizowaliśmy cykl spotkań z uczniami szkół podstawowych i średnich, podczas których przedstawiliśmy im kilku rzezimieszków, których nazywamy złodziejami czasu.
I oczywiście pokazaliśmy, jak z nimi walczyć.
To tutaj, na tej sali, zorganizowaliśmy nasze największe prelekcje. Zgromadziliśmy bardzo dużo osób.
Dokładnie 551 beneficjentów. A to nie jedyna szkoła, w której byliśmy.
Byliśmy też tu,
Tu
i tu.
I tutaj też.
Informacje, które przekazywaliśmy w naszych prezentacjach, dotarły w sumie do ponad 900 beneficjentów.
Dokładnie 975.
A kto jest lepszym specjalistą od czasu niż osoby, które przeżyły go więcej niż my?
Nikt. I dlatego właśnie udaliśmy się po porady do pobliskiego klubu seniora, gdzie dowiedzieliśmy się, że na emeryturze wcale nie ma tak dużo czasu, więc powinniśmy go wykorzystywać już teraz.
Prowadziliśmy też kampanię informacyjną w mediach społecznościowych.
A nasze najpopularniejsze materiały zyskiwały nawet 24 tysiące wyświetleń. Mówili o nas w szkolnych radiowęzłach.
Pisały o nas lokalne media, prasa i nasi wspaniali partnerzy.
A skoro o partnerach już mowa, współpracowaliśmy z podstawówkami,
Szkołami średnimi,
Lubartowskim Ośrodkiem Kultury.
a nawet Młodzieżową Radą Miasta Lubartów.
Dzięki tym współpracom pozyskaliśmy materiały i kontakty, które pomogły nam efektywniej wykonywać nasze zadania. Dostawaliśmy wiele informacji zwrotnych, że nasze działania rzeczywiście pomagają i żebyśmy kontynuowali to, co robimy.
Teraz już każdy z naszych beneficjentów wie, jak zostać bogiem swojego czasu. Czas, jaki poświęciliśmy na nasz projekt, zdecydowanie nie był zmarnowany.
A propos czasu, chyba właśnie nam się skończył.